W tej części pomocy zostanie pokazany jeden ze sposobów nawiązywania współpracy. W celu nawiązania kontaktu skorzystaj z wyszukiwarki znajdującej się w lewym menu. Po rozwinięciu zakładki wybierz Znajdź profil. W wyszukiwarce zaznacz te kryteria, jakie Cię interesują. Jako kryterium wyszukiwania możesz wybrać dziedzinę i typ usługi, w których specjalizuje się podmiot poszukiwany, województwo, w którym działa poszukiwany podmiot, typ profilu, bądź wpisać nazwę, jeśli poszukiwany podmiot jest Ci znany. Po wyborze kryteriów kliknij Szukaj. Pojawi się lista odpowiednich podmiotów. Po wyborze właściwego podmiotu kliknij przycisk Akcje i następnie Zaproś do kontaktów. Wpisz treść zaproszenia. Po czym wybierz Wyślij. Adresat otrzymuje zaproszenie. Wybiera zakładkę Kontakty i następnie zaproszenia otrzymane. Wyświetla się lista zaproszeń. Użytkownik przegląda nowe zaproszenia i w celu przyjęcia wybiera przycisk Akceptuj. Zaproszenie zmienia status na przyjęte, a na liście kontaktów nadawcy i adresata pojawia się nowa pozycja. Dziękujemy za uwagę.